Salon polityczny Trójki. Zaprasza Beata Michniewicz.
Dzień dobry, prezes Polskiego Stronnictwa Ludowego Władysław Kosiniak-Kamysz.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Panie prezesie, wspominał pan wczoraj we wzruszających słowach tragicznie zmarłych w katastrofie smoleńskiej kolegów ze stronnictwa. Ciągle zachowuje pan nadzieję, że pamięć o tej tragedii połączy nas tak jak pamięć o Katyniu, tak pan napisał. Czy wczoraj ta nadzieja została wzmocniona?
No to jest zawsze dla mnie ogromne przeżycie. Każdy 10 kwietnia po katastrofie smoleńskiej. Ja wspominałem Wiesława Wodę, to był mój nauczyciel, prezes PSL-u w Małopolsce. Przyjaciel, można powiedzieć, starszy przyjaciel rodziny, ale znałem go od dziecka, więc dla mnie to było naprawdę ogromne, ogromne przeżycie. Oczywiście Leszka Deptułę, Edwarda Wojtasa, prezydenta Lecha Kaczyńskiego, jego małżonkę, wszystkich, którzy zginęli. Wspominaliśmy wczoraj. Nie ma wspólnoty. Nie ma tego, co było na krakowskim Przedmieściu, nie ma tego, co było w trakcie pogrzebów. Jest jeszcze gorzej i gdzieś też zginął Katyń w tym wszystkim. Gdzieś nie widzę dzisiaj delegacji jeżdżących do Katynia z takim reprezentacją najważniejszych władz państwowych. Gdzieś to wszystko zginęło w tej nienawiści, ciężkiej chorobie nienawiści, która panuje w Polsce i zatruwa krew bratnią.
A dlaczego ta nienawiść panuje? Ja panu przeczytam taki wpis, bo ta nienawiść jest z różnych stron.
Bo ona jest... Tak, to prawda.
Pan kolega z rządu napisał: wieczna pamięć ofiarom katastrofy i wieczna hańba tym, którzy o kłamaniu o niej doszli do władzy i tak dalej, nie odzyskali wraku, nie powołali komisji międzynarodowej. Czy to był dobry moment na takie wpisy?
Myślę, że każdy 10 kwietnia powinien być troszkę bardziej refleksyjnym dniem, a nie politycznym. Ale wczoraj Antoni Macierewicz zaczął od rana swoimi wywodami, swoimi insynuacjami i mówieniem o tym, o zamachu, a nie o tragicznym wypadku. Więc to podsyca, to jest pewnie ten element, który w największym stopniu podsyca tą nienawiść i skłóca plemiona.
No tak, ale jak pan wie, dla 20 paru procent badanych w różnych sondażach ciągle ta, że tak powiem, opcja zamachu jest prawdopodobna. I tak naprawdę to chociaż wielu ludziom wydaje się to niemożliwe, no to ta katastrofa nie została w 100% zbadana, więc różne znaki zapytania są.
Ja nie mam <clears throat> wątpliwości, że to był tragiczny wypadek, który dotknął nas wszystkich. Dotknął nas wszystkich, dotknął całą Polskę. Tragiczny wypadek, a nie zamach. I ci, którzy o tym ciągle będą opowiadać, nie mając żadnych dowodów, nie mając żadnych potwierdzeń naukowych, racjonalnych, bo są irracjonalne jakieś wynurzenia. Ci oni w niewątpliwy sposób dzielą to społeczeństwo. Jest grupa osób, która ma poczucie I chęć większej ilości informacji na ten temat. To ja jestem w stanie zrozumieć, ale jeżeli...
Myślę, że całkiem duża grupa, bo ponad 50% uważa, że sprawa nie jest wyjaśniona.
Tak, bo to... Oczywiście, bo pewnie nie da się wszystkich elementów dzisiaj pokazać, zbadać. Chciałbym też, żeby wszystkie były na stole i wszystkie pokazane, ale te główne rzeczy dotyczące właśnie tragicznego wypadku zostały pokazane. I jączenie na tym i chęć żerowania w jakikolwiek sposób na tej pamięci jest rzeczą okropną.
Ale myślę, że to jest przesłanie dla wszystkich stron sceny politycznej.
To jest przesłanie dla wszystkich stron. Dla wszystkich stron, to prawda.
Panie prezesie, zmienimy nastrój, bo chciałabym pana zapytać, czy w wirze politycznych i nie tylko politycznych zdarzeń odnotował pan bardzo ważną prezentację pierwszego zdjęcia czarnej dziury, co wczoraj nastąpiło.
Nie, jakoś, no właśnie byłem i w Krakowie, w Mielcu, później
No, ale to było tak wydarzenie światowe, powiedziałabym, i ta czarna dziura to naprawdę było coś.
to
A ja chciałam pana zapytać, czy pan się nie boi, że PSL w Koalicji Europejskiej <laughs> może tak skończyć, jak te duże gwiazdy, które wpadają, które właśnie tworzą tę czarną dziurę i wokół nich tworzy się taka przestrzeń, z której nie ma powrotu.
już tą czarną dziurę wieszczą nam od wielu, wielu lat. Inni do niej wpadli, my ją roztropnie omijamy. Nawet dzisiejszy sondaż Rzeczpospolitej pokazuje, jak ważny jest PSL po pierwsze w koalicji europejskiej, że to są kompletnie inne wyniki, że jest nawiązana walka łeb w łeb z PiS-em, jeżeli idziemy wspólnie. I zupełnie inne wyniki do Sejmu, ale bezpieczne przekroczenie progu przez Polskie Stronnictwo Ludowe, które próbowano zniszczyć w tej kadencji wielokrotnie, wyeliminować z życia publicznego.
A proszę powiedzieć, jeżdżą państwo,
Nie udało się, nie uda się. Jestem spokojny o przyszłość PSL-u, bo wiem, na jakich fundamentach ją budujemy, jak tchnęliśmy życie w nasze korzenie.
to znaczy ją Koalicję Europejską, tak?
Nie, o przyszłość PSL-u jestem spokojny.
Nie. Aha, bo pan powiedział ją. A, i przyszłość ją, rozumiem, bo myślałam, że pan mówi o Koalicji Europejskiej teraz.
Nie mówię o przyszłości stronnictwa, a to będzie się realizować w najbliższych wyborach i europejskich, ale też parlamentarnych.
Rozumiem, ją odnosiło się do słowa przyszłość. A jeżdżą państwo po wsiach teraz? W ostatnich...
I jeżdżę po i miastach, i wsiach, i miasteczkach.
No i jak jest przyjmowany fakt, że jesteście w Koalicji Europejskiej?
No wczoraj właśnie miałem też po południu duże spotkanie osób, działaczy, ale nie tylko sympatyków z powiatu mieleckiego. I jest zrozumienie dla tej decyzji, że to jest jedyna szansa na zwycięstwo w wyborach, zmianę też pozycji Polski w Europie, umocnienie. Oczywiście wydaje się, że większe jest zrozumienie do pójścia razem w wyborach europejskich.
Będzie etap dyskusji po wyborach w majowych, jak mamy pójść do Parlamentu Polskiego.
A w tym momencie pan jest na tak czy na nie?
Nie, znaczy zobaczymy, znaczy to jest też dobry test.
Jeśli chodzi o pójście razem jesienią.
Znaczy te wybory są dobrym testem politycznym naszej skuteczności, wyniku, jaki otrzyma cała koalicja i roli, jaką może odegrać w tym Polskie Stronnictwo Ludowe. Więc wszystkie decyzje, które będą dotyczyły wyborów parlamentarnych do Parlamentu Polskiego dopiero po 26 maja.
No dobrze, czyli to jest, pan mówi, dobrze przyjmowane, ale czy tylko...
Jest przyjmowane ze zrozumieniem.
Ale nikt tam nie biegnie z widłami, jak pan przyjeżdża, nie?
Nie. Znaczy ja wiem, że niektórzy nasi konkurenci
Wiem, widły to rzadko używane są, prawda, już teraz. To nie biegną dlatego z widłami.
no już <laughs> nasi konkurenci polityczni bardzo by chcieli nas oczerniać, opowiadać jakieś głupoty o tym, że zdradziliśmy wartości.
Ale ja w ogóle nie o tym mówię.
Nie, ale to się...
Panie prezesie, ja pytam, jak to jest przyjmowane.
Nie, nie, ale to się z tym wiąże, pani redaktor. To się z tym wiąże, że ktoś podsyca nastroje, że jakieś jest niezrozumienie tej decyzji lub brak jej akceptacji. Jest to przyjmowane ze zrozumieniem.
Ale chłop ma swój rozum, to nie musi mu ktoś tam podsycać, prawda?
I pięknie pani redaktor powiedziała, dlatego w rozumny sposób ocenił konwencję PiS-u w Kadzidle i nie przyjął jej zbyt wielkim entuzjazmem.
A jakie są...
Raczej z uśmiechem.
Właśnie, z uśmiechem konferencję w Kadzidle, tak? Pan powiedział.
Tak, tą konwencję. Tak.
No właśnie chciałam zapytać, czy rzeczywiście z uśmiechem, ale to jest uśmiech zadowolenia? Czy jaki to jest uśmiech?
To jest taki chyba uśmiech, który wykazuje, że ci, którzy zabierali głos na czele z prezesem Kaczyńskim w sobotę, nie do końca czują ten temat, na którym się wypowiadali. Bo po pierwsze prezes mówił o dopłatach od krowy, od tucznika, a dopłaty są do rolnictwa, do hektara, do bydła, do utrzymania, do produkcji rolnej, a od to mogą być podatki.
Tak. Do utrzymania zwierzęcia.
Więc tu już na wsi, a nie, no to jest poważne.
Oj, tam od do. <laughs> Tak, ja wiem, że od krowy to jest mleko.
I dla tych, którzy się zajmują tematem, którzy żyją z rolnictwa, no to to już pokazuje, no kurczę, no wyszli, mówią coś, ale nie do końca wiedzą.
No dobrze.
Nie do końca wiedzą, że takie dopłaty są już dzisiaj realizowane.
Ale
Bo są dopłaty rolno-środowiskowe. I one są realizowane i jest wsparcie dla ras zachowawczych, dla zachowania ras takich tradycyjnych.
jasne. I one w Polsce są, tak?
Są w Polsce, są do koni, do krów, są do kóz, do owiec. Są takie dopłaty w systemie rolno-środowiskowych do określonych ras, tych, które są od lat, od pokoleń hodowanych w Polsce.
No bo rzeczywiście na zachodzie są. No tak. A proszę mi powiedzieć, dlaczego państwo nie podpowiedzieli swoim partnerom z Koalicji Europejskiej, że mówienie o tym, że PiS daje pieniądze na krowy i świnie, a nie na nauczycieli, to jednak może to atrakcyjnie brzmi, ale no, mądre to nie jest.
Ale ja słyszałem wystąpienie Grzegorza Schetyny w Gdańsku dzień po tej konwencji i mówił o tragedii polskich hodowców trzody chlewnej, gdzie zlikwidowano ponad 1/4 gospodarstw, gdzie ASF niszczy i rozlewa się po całym kraju.
Jasne, ale ja mówię o tym porównaniu, które jest...
No, niedobre porównania. Naprawdę trzeba podchodzić poważnie. Znaczy nie ma się tutaj z czego żartować. Chodzi o to, i to nie powinni robić politycy, ten żart się pojawia na spotkaniach, ale jak on wychodzi od tych, którzy się zajmują tematami i żyją z tego, to to jest co innego.
Tym bardziej, że to... Ale on idzie dalej. On idzie dalej, ten żart, i później powtarzają tak bezrefleksyjnie i rzeczywiście wygląda na to, że nie ma pieniędzy dla nauczycieli, a są dla rolników.
Nie. Problem...
I
Znaczy tu prezes Kaczyński obiecał pieniądze, których sam jeszcze nie wynegocjował. Ani rząd...
nie do końca, dlatego że później minister Ardanowski powiedział, że możliwe są dopłaty jeszcze w tym roku, że w czerwcu może zapaść...
Nie. Nie, pani redaktor. A kiedy będą podwojone dopłaty? Tego minister Ardanowski już nie powiedział, bo obiecał to 3,5 roku.
Nie powiedział, ale ja teraz pana...
Kiedy będą ceny minimalne gwarantowane? Znaczy te...
Ale proszę na mnie nie napadać, czy ja jestem minister Ardanowski?
Ale ja nie napadam.
Ja mówię, co powiedział Ardanowski.
Naprawdę nie...
Powiedziałam, co powiedział minister Ardanowski, że mogą być w tym...
Nikt w tym studiu napadać na panią redaktor by się nie ośmielił, a tym bardziej ja.
Ja chcę...
Nie chciałbym nigdy też pani porównywać do ministra Ardanowskiego.
Dobrze.
Naprawdę, to zupełnie dwa inne światy.
No dobrze. Kamień mi spadł z serca, bo nie chciałabym być do jakiegokolwiek polityka porównywana.
Tak też przypuszczam. Do jakiegokolwiek ministra. Ty też tego nie planuję robić, ale powiedzmy, jak wygląda sprawa.
Polityka w ogóle. W każdym razie...
Czy jakiś wniosek minister... Ale chciałbym zadać publicznie panu ministrowi pytanie, jeśli mogę skorzystać.
Aha, no dobrze, to jeśli pan teraz będzie zadawał pytania, to ja poczekam.
No i będzie troszkę inaczej. Kiedy wystąpił z wnioskiem o zwiększenie dopłat? Kiedy ten wniosek dotyczący dopłat jeszcze z tej perspektywy będzie złożony, czy będzie zrealizowany? Bo na to nie ma odpowiedzi. Czy to nie jest tylko taka zagrywka przedwyborcza? Bo tak to chyba wygląda. Pieniądze, które są przedstawione w negocjacjach, w których uczestniczy rząd polski na polskie rolnictwo po roku 2020, są mniejsze niż my wynegocjowaliśmy. My wynegocjowaliśmy 32 miliardy. Dziękuję.
Bardzo proszę.
Jak może być sympatycznie?
Panie prezesie, okrągły stół w sprawie oświaty. Pan jest za czy przeciw?
Ja uważam, że do stołu powinien usiąść pan premier dzisiaj, a nie czekać na zakończenie protestu, strajku. Powinien przyjechać z nową ofertą do nauczycieli, do związkowców.
Czyli chodzi o nową ofertę, a nawet jeśli...
No, znaczy, my apelowaliśmy o zwołanie...
Czy o obecność premiera? Chodzi o kwestię osobowości, czy o kwestię decyzji?
Nie. Obecność premiera ma wpływ na decyzję. Chcę w to wierzyć.
Jasne, ale jeżeli Rada Ministrów podjęłaby jakąś decyzję, no to wtedy może ktoś inny negocjować, tak?
Dobrze, no ale Rada Ministrów moim zdaniem powinna zaakceptować decyzję wynegocjowaną w trakcie rozmów z protestującymi. Pani Dorota Gardias, szefowa Rady Dialogu Społecznego, znany związkowiec, moim zdaniem bardzo kompetentna osoba do prowadzenia i Rady, i dialogu pomiędzy stronami, zwołała Radę Dialogu Społecznego.
I liczyła, że pani premier Szydło przyjedzie z nowymi propozycjami. Myślę, że tak związkowcy liczyli. To miało miejsce jeszcze we wtorek po południu. Ale przyjeżdżanie z tym, co zostało odrzucone i nie pokazywanie nowych rozwiązań, no jest swoistego rodzaju kontynuacją prowokacji z piątku. Więc dlatego oczekujemy obecności pana premiera Morawieckiego i jego osobistego stawiennictwa, również złożenia jego propozycji nie za 2-3 tygodnie, tylko tu i teraz.
Na negocjacje zawsze jestem otwarty, natomiast ultimatum, dyktat, wszystko albo nic to sformułowania dobre na wojnę, a nie na poważną rozmowę. Kto to powiedział?
Ja zawsze jestem otwarty na negocjacje i nie ma dzisiaj, nie widzę ze strony związkowców dyktatu.
Ale to
No, proszę przypomnieć.
Donald Tusk powiedział w 2013 roku, tak skomentował żądania Solidarności, którzy...
No i to jest pełna zgoda, ale tylko ze strony ZNP nie ma dyktatu, tylko jest propozycja. Najpierw była 1000 zł, 30% później.
A wtedy było oczekiwanie, żeby rząd przedstawił rozkład rozmów ze związkowcami. I to był dyktat.
Nie wiem, czy tylko takie było oczekiwanie.
No to
Może były oczekiwania jeszcze inne. Dzisiaj to nie jest rok 2013, tylko jest 2019 i jest tu i teraz protest kilkuset tysięcy nauczycieli, tysięcy szkół, które nie pracują i
no tak, czyli rząd mówi nieprawdę, mówiąc, że to są żądania zaporowe.
rząd łatwą ręką rozdawał wiele pieniędzy i nie patrzył, czy jest potrzebna reforma oświaty, czy trzeba dofinansować szpitale powiatowe, czy ratownicy medyczni i fizjoterapeuci dobrze zarabiają. Nie chciał rozwiązywać problemów systemowo, tylko stworzył projekty, które chce teraz jeszcze za 5 milionów promować.
Czyli co? Musimy kończyć.
Nie było patrzenia długofalowego w rządzie i nie było roztropności w rządzeniu. I tego najbardziej dzisiaj brakuje.
Czyli pan premier powinien umówić się z...
Pan premier dzisiaj w Radzie Dialogu Społecznego, bo każdy dzień to jest strata dla uczniów, dla rodziców, dla nauczycieli.
W ogóle dla wszystkich, bo to kosztuje.
To jest wielkie przeżycie dla wszystkich. To wszystkich kosztuje. To wszystkich kosztuje i trzeba te spory rozwiązywać, a nie czekać, aż miną 2-3 tygodnie, będzie po świętach i zwoła się okrągły stół.
Dziękuję bardzo. Władysław Kosiniak-Kamysz, prezes Polskiego Stronnictwa Ludowego, który chciał przejąć pałeczkę.
Dziękuję bardzo, miłego dnia.
Na chwilę przejął.
Ale to jeszcze muszę się dużo uczyć od pani redaktor.
Dziękuję bardzo.
To naprawdę lata praktyki.
Do widzenia.
Do widzenia.